Dzień dobry, moi drodzy. Uff, aż się kamera zakurzyła. No co? Dawno się nie widzieliśmy. Oj, dawno. Odzwyczaiłam się od kamery, od gadania do kamery, od tego, że teraz tą kamerę powiozę na rowerze. Uch, uch, uch. Lecę na jeziorko. Jeszcze po drodze zajrzę do parku, tam gdzie jest basen i sprawdzę, kiedy on się otwiera. Bo chciałabym już się opalać, się kąpać, a basen jest nadal zamknięty. Chyba, właśnie muszę to sprawdzić. A na jeziorze, no nie pływam, jest brudno, jest bardzo brudno. Biorę koc, może plecak, dobra. Wodę i daktyla. <laughs> Popatrzył tak na mnie, co? Powiedz dzień dobry, powiedz dzień dobry, za tobą też się wszyscy stęsknili. No idź. Idź. Halo. Oj, chyba ktoś tu się rowerem przyjechał po ścianie. No nawet jest całkiem miło na dworze. Wieje, nie tak gorąco, ale z kamerą powiem wam super niewygodnie, okropnie niewygodnie. Odzwyczaiłam się, jestem z tej swojej strefy komfortu już kilka miesięcy. Blech. Trzeba wychodzić, trzeba wychodzić ze strefy komfortu, bo siedzę i co? I się rozleniwiłam. Ogólnie to te takie ostatnie miesiące to powiem mam mało produktywne. No chyba zamknięty. Widzę, że tam w ogóle wody nie ma. Tam jest tak miło się opalać. O.
Jest zamknięte, nie ma nic napisane.
I czego ja się dowiedziałam? Niczego, bo jest po prostu zamknięty. Nie jest napisane, kiedy się otwiera. Koniec czerwca chyba powinien być. O, ludzie tu się opalają.
Ja bez wody nie mogę się opalać. Tak ciężko jest. Schowam do plecaka kamerę, bo... O Boże, ale mam alergię. Nie wiem na co, cały czas jak wyjeżdżam, wychodzę na miasto, to kicham. Chowam kamerę, bo <laughs> jest, ręka mi się zmęczyła trzymać tą kamerę, wszystko mi się tu odciska. Póki ja, moi drodzy, jadę teraz rowerkiem, pokażę wam sponsora dzisiejszego filmiku, Yeelight. Yeelight, inteligentne oświetlenie domu. Oni mi wysłali taką piękną, zobaczcie, jak to ładnie wygląda, lampkę nocną, która jest podłączana do mojego telefonu. Jak wszystko tak naprawdę z tej firmy, to wszystko się łączy z telefonem. Możecie zmieniać kolory, jasność, wszystko ze swojego telefonu. Ta lampka się podłącza tutaj na kabel USB. Już się świeci, tylko muszę włączyć światło, żeby wam pokazać dokładnie, jak to wszystko wygląda. Tak, i teraz tutaj mamy, pokażę wam, możemy zmieniać na lampce, a możemy zmieniać na telefonie. Pokażę wam najpierw, jak to się zmienia. O, tu po prostu przesuwam palcem i zmieniają się kolory. Kolory i jasność. Pokażę wam, jak to działa z telefonu. Tu są takie różne rekomendacje. Zachód słońca. O. Tryb nocny. O. Czytanie. Noc filmowa. To mi się najbardziej podoba. Tak, oglądałam z tym film. To bardzo ładnie wygląda. Ja sobie ustawiam tak. Za laptopem. I tu coś oglądam. Jest tam taka lampka. Bardzo miło się ogląda tak. Przyjęcie urodzinowe. <laughs> Widzicie to? Tryb romantyczny. A, to romantycznie. O, to mi się bardzo podoba. Płomień świecy. I widzicie? To się tak zmienia. To jakby tak się świeciło jak świeca. Łop, łop. No i tu możemy zmienić sobie jasność. I jest mnóstwo tych kolorów. Patrzcie. Możemy zmienić na jaki chcemy po prostu. Łup.
Naprawdę cieszę się, że mogę współpracować z takimi fajnymi firmami. Link wam zostawiam pod filmikiem, mają tam lampy biurowe, lampy takie do sufitu, mają tam takie paski, które się świecą, możecie, nie wiem, pod łóżkiem zrobić, przy szafie, gdziekolwiek. I to wszystko, lampki są takie, żarówki. Możecie cały dom sobie zrobić tymi żarówkami i wszystkimi żarówkami sterować z telefona. To jest XXI wiek, moi drodzy. To jest XXI wiek. Link na ich stronkę pod filmikiem. Wracajcie do... Już nie przeszkadzam, do vloga. Fu, ale gorąco. Jednak gorąco. Się wybrałam drugi. A, tak myślę, że w sumie mi się zachciało poopalać. Nie jestem w stroju kąpielowym, ale nie potrzebuję chyba go, nie? Żeby się opalać. O, katar mam. No i patrzcie, fu, jak to brudno. Boże mój, mój Boże. <laughs> Brudno. Wszędzie brudno. Brudno, ale ładnie. Patrzcie, jak ładnie chmurki w tym. Ale pięknie. Na żywo to tak nie wygląda. <laughs> Dobra, rozkładamy się. Dobrze. No co wam opowiedzieć, moi drodzy? Co wam opowiedzieć? No, taka sobie aktywna jestem ostatnio, już o tym mówiłam. Wróciłam na terapię i no w sumie nie wiem, po co ja wróciłam, bo <laughs> zadali mi pytanie, w jakim celu ja przyszłam, w ogóle jaki mam cel. I ja nie wiem, jaki mam cel. Ja tak po prostu myślałam, że mi to pomoże wyjść z tego zastoju, z tego nic nie robienia. Ale chyba po prostu muszę coś robić, żeby wyjść z tego, nie? <laughs> I to jest pierwszy krok. Dobra, rozbieram się. Plonk, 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 plonk. Uj, jakie mam mięśnie. Już bardzo. W ogóle tak krzywo kamera troszkę stoi, nie? Widzicie to? Aj, dobra. To jest, to specjalnie tak było zrobione, to jest artystyczny ten pomysł taki. <laughs> Ja artysta, ja tak widzę. <laughs> Tak jak dzisiaj nie wygląda moja codzienność. Ja chyba pierwszy raz tak gdzieś wyjechałam, bo zazwyczaj mam pracę wieczorami.
Jakieś treningi albo na siłowni, albo online. Dzisiaj akurat mam online wieczorem. Albo jogę. O, wczoraj miałam 3 jogi, zmęczyłam się bardzo, przyjechałam do domu i tak poszłam spać chyba o 11. Dawno się tak nie czułam, że po prostu nawet mi się nic nie chciało oglądać, tylko chciałam pójść spać. No i do tego czasu, do wieczoru to po prostu nic nie robię, siedzę w domu. A dzisiaj pomyślałam, że wyjadę w końcu, coś porobię. I to było dobrym pomysłem. Co do dredzików, to już mi się troszkę znudziły, szczerze mówiąc. Wkurza mnie to, że się puszą. Nie podoba mi się to, że się puszą tak te włosy. Może na kamerze tak tego nie... Nie, no widać. Widać. Puszą się bardzo. Myślałam, że będą tak cały czas takie ładne i się nie puszące. A się puszą. Nie wierzę, że jednak wyjechałam z tego domu. Muszę się opalić, bo prowadzę jogę w Starym Porcie. A, może nie ma tu ten, może są tutaj niepoznaniacy. <laughs> Prowadzę jogę na świeżym powietrzu przy rzece, Warcie. I no wczoraj tam godzinę prowadziłam jogę i się opaliłam po stanik sportowy. Dlatego też jestem teraz w staniku sportowym, żeby to wyrównać. Jest logika, nie? Jest logika. Nie, zaraz zdejmę. Wyłączę was i zdejmę stanik po prostu. Dobra. Chowam kamerkę i się opalam. Tak. Dziwna sytuacja mi się przydarzyła. Mi się wydaje, że ktoś za mną podglądał tam. Bo jak wstałam i chciałam wam pokazać, że tu jednak sprzątają to jeziorko i podeszłam do wody, to tam był ktoś w krzakach. I jak ja tam podeszłam, to on się schował. Jak ja wyjeżdżałam, to on też się schował, żeby go nie było widać tam dalej do krzaków. Bardzo dziwna sytuacja, <laughs> nie spodziewałam się czegoś takiego. No trudno. Chciałam wam pokazać to coś, co sprząta. O, tu. Bardzo ciekawy widok, co? <laughs> Ale to dobra wiadomość. To znaczy, że niedługo to jezioro będzie czyste i można będzie pływać na sapach, na sapie, na kajaczku. Sprzątajcie. O, właśnie nigdy nie widziałam, jak to się sprząta. Uuu. No po prostu to tak zagrzeba, tak grzebie to. Teraz wam pokażę. Podpływa tu.
Oj, no co, chyba do domku pojadę już. No i będę mieć treningi online. Treningi. Może rower umyję? W końcu muszę to zrobić. Może z wami akurat mi się uda. Mi się w ogóle podoba mi się nagrywać vlogi, jak sprzątam. Mycie okien, mycie roweru, sprzątanie mieszkania. Jakieś mrówki, mrówki w uchu. Gdzie ty idziesz? Gdzie ty idziesz? Ale jest gorąco! Jestem zmęczona po tym opalaniu. Paliłam się, jestem czarna, nie poznać mnie, nie? O, nie, jakoś tak słabo się opaliłam, prawie się nie opaliłam. Dobra, mój obiad na dzisiaj to jogurt, truskawki, banan i borówki. Bo ja nie jem ostatnio obiadów, tylko owoce. Przez to, że jest gorąco i mi się po prostu nie chce. Boże, u mnie jest tak gorąco, żebyście widzieli. Ja... O, ciężko. Jest ciężko. Fuh. Zasnęłam. Tak mnie to słońce jakoś zmuliło. Fuh, dobra, personalki. Blu, pobudka! To jest ciepło, gorąco. O, wiecie co, dlaczego w domu nie nagrywam? Ja tu chodzę nago. Przez to, że jest gorąco. Dlatego nie nagrywam. Założyłam shorty i koszulkę i jest mi w nich ciepło. Ja nie wiem, nie pamiętam, żebym tak się męczyła latem zeszłym tu. Nie rozumiem, o co chodzi. Och, mnie po prostu już zaczyna wkurzać to mieszkanie. Proszę, dawaj krzesło nieси.
Блин, опять тут Бугары, Лиля.
Kończę vloga na dzisiaj, moi drodzy. A, zapomniałam wam opowiedzieć. Uważajcie na oszustów z OLX-a. Jeżeli coś sprzedajecie na OLX-ie i wam piszą na WhatsAppie i proszą, wysyłają jakieś linki, że gdzie trzeba wpisać dane karty, to tego nie róbcie. Bo mnie tak właśnie chcieli oszukać dzisiaj. Co za dzień. Jeden podglądał, drugi ktoś chciał oszukać. Po prostu super dzień. <laughs> To koniec na dzisiaj, moi drodzy. Mam nadzieję, że do zobaczenia niebawem. <laughs>